Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj muszę dokończyć vloga, którego będziecie oglądali dzisiaj. Najczęściej praca nad tymi vlogami wygląda tak, że już poprzedniego dnia wieczorem mam skończony materiał zmontowany, wstawiam go sobie na publikację na osiemnastą i cały ten dzień, w którym wy oglądacie vloga, ja mogę poświęcić na nagrywanie kolejnego, ale niestety wczoraj się tak nie udało zrobić, więc dzisiaj rano muszę dokończyć montaż odcinka, który wy będziecie również dzisiaj oglądać. No nie ukrywam, że dzisiaj się obudziłem trochę tak bez energii, trochę zmęczony. Żadnej jazdy na rowerze dzisiaj nie będzie, ale, ale zmuszę się do tego, żeby pójść na siłownię. Nie no, źle mówię. Dzisiaj muszę dokończyć vloga, którego wy widzieliście wczoraj. Teraz to ma sens, nie? Sprostowanie to nie jest tak, że na rozgrzewkę jak biegnę pięć kilometrów na bieżni, włączam sobie po prostu pięć kilometrów, bo tak mi to najwygodniej zrobić, a biegnę na rozgrzewkę jakieś sześć siedem minut. Dzisiaj mam do wykonania sześć ćwiczeń. sześć ćwiczeń, każde ćwiczenie trzy serie. Jak nagrywacie na siłowni podnoszenie ciężarów, to nigdy nie używajcie takich ciężarów. Zobaczcie, jakie one są cieniutkie. Jakie one są wąskie. One w ogóle na sztandze, na sztandze to będą wyglądały tak, jakbyście niczego nie podnosili. Musicie używać takich gumowych. One ważą mniej, ale są dużo, dużo szersze. Lepiej to wygląda. Czy w filmie jest niestosowny język? Nie. Treści dla dorosłych? Nie. Przemoc, szokujące treści, szkodliwe działania i nierzetelne treści, treści dotyczące narkotyków, umożliwianie nieuczciwego postępowania, treści poniżające i szerzące nienawiść, treści związane z bronią palną o charakterze wrażliwym, kontrowersyjne tematy. Kurde, te kontrowersyjne tematy to trzeba było chyba zaznaczyć w tym filmie o Larkspurze. Ale nieistotne. Mamy film zmontowany.
Zaraz go sobie tutaj zaplanujemy. Już to podróżowanie w czasie trochę mnie zaczyna męczyć. Dobra, czyli ustawiamy film ten, który wy widzieliście wczoraj, ja ustawiam dzisiaj na dzisiaj. Jasne to jest, nie? A mówiłem, że będą kontrowersje w Larkspurze. Zobaczcie, jaka wzmożona aktywność w dziale komentarzy. Film o Larkspurze sto pięćdziesiąt osiem komentarzy. Pozostałe filmy siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. W miarę tutaj, w miarę tutaj stabilne wartości. A Larkspur, boom, sto pięćdziesiąt osiem. Pozostałe firmy, procent pozytywnych komentarzy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa, a Larkspur tylko dziewięćdziesiąt siedem i pół. No wiedziałem, że będą kontrowersje, że będą kontrowersje, taki ten świat jest. Hmm, no jestem trochę zawiedziony, czytam te komentarze, wszystkie przeczytałem. I prawie wszystkie pozytywne. Wiadomo, kilka takich, że rower się nie podoba, no ale to zrozumiałe przy takiej konstrukcji, ma prawo się nie podobać. Ale spodziewałem się, że takiego oporu będzie dużo, dużo więcej. A jednak w narodzie jest potrzeba, żeby na rynku były różne rowery, a nie wszystko gravelem stało. Liczyłem na jakąś dramę, na jakąś polemikę, że może tutaj z kimś będę musiał mocno powalczyć. To pełna kultura. A propos kultury. Czego to człowiek nie zrobi, żeby vloga urozmaicić? Nawet do teatru pójdzie. No i kończymy kolejny dzień. Długi to był dzień. Długi to był dzień, ale było coś, coś dla ducha, coś dla ciała. Proszę mi się tu nie wyrywać, tylko współpracować. Ludzie chcą koty i psy, to będą mieć koty i psy. Zrozumiałeś? Jasne? No. To jest kabar. Chcieliście kabara, macie kabara. Przywitaj się tutaj z milionami słuchaczy. No, a pies to Mora. Mora i kabar. Inspiracja chyba jasna, nie? Dwie minuty po północy. Dwie minuty po północy. Kończymy ten dzień, kończymy tego vloga. Dzięki za oglądanie. Do jutra.